<clears throat> Tą cutscenkę bardzo dobrze kojarzę z poprzednich. I czy coś tu się zmienia w tej cutscence? To jest pytanie. Może i nie znajdziemy, ale przynajmniej spróbujemy znaleźć. I to jest właśnie najważniejsze. Tak w ogóle nie wiem, po co my tam lecimy znowu. Znowu wlecieć na tą wyspę. Nawet jeżeli, myślę, że będzie bardzo interesujące. Mam wrażenie, że nie było schodzenia po rozwalonym helikopterze. Jak ich uczyli latać. Ale to chyba nie jest najważniejsze, bo my chyba ten kurs mieliśmy najwidoczniej. Nie wiem. A więc dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Jestem HueARIZONA i to jest...
Now, who invited you here?
A to jest drugi sezon Sons of the Foresta. Więc budzimy się w środku lasu ponownie. Ponownie? Nie, wcześniej było na górze. To tak, to jest dobre. Budzimy się tym razem w lesie.
I chciałbym was serdecznie powitać na tym drugim sezonie Sons of the Foresta. Długo się do tego zabierałem. Bardzo długo, bo nie wiem, kiedy była ostatnio moja... Kiedy wyszła w ogóle ta pełna wersja Sons of the Foresta. Ale ten samouczek, wiemy co tutaj wiemy. I tutaj od razu będziemy zbierać rzeczy. Co najpierw bym zrobił? Najpierw bym, nie wiem, znalazł jakieś miejsce. Trzeba by się najpierw Kelvina uratować, to jest po pierwsze, naszego niezdarnego przyjaciela. Bardziej niewolnika, którego możemy sobie zatrudnić za darmo na tej wyspie. I on będzie nam bardzo potrzebny w tym. Na przykład zbieraniu drewna, kłód, kamieni, wyczyszczaniu. Dobra, na razie podążaj za mną, żebym miał. Bo nie będziemy na razie się tutaj stać, będziemy w ciągłym ruchu, będziemy zwiedzać. I widziałem tam ogniska nowe, jest dodane, to widziałem. I są jakieś większe budynki w wioskach kanibali. To jest, myślę, że do odwiedzenia, ale najpierw sobie kilka paczuszek odblokujemy. Ponapoczynamy. O, kamień. Właśnie, kamienie jeszcze. Z tego będzie można takie dobre fortece robić. Albo co to jest? Coś podniosłem, tylko nie wiem co. Więc tak, najpierw to ja bym sobie zrobił włócznie, aby móc pokazywać wszystko. To będzie na dwójce. Tu mamy granat. Granat do ścinania drzew to był idealny. Bardziej jest idealny. Znajdź drużynę B. Znajdź rodzinę Pufftonów. Okej, Pufftonów to wiemy, kto to jest. To są pewnie... Mam nadzieję, że wiemy. To są pewnie Virginia i ci rodzice jej. Mamy ich znaleźć. Ale na razie to co ja mam robić? Na razie to jaskinię znalazłem chyba. Której nie wiem, czy chcę wchodzić jak na razie. Mam wrażenie, że nie.
Mam wrażenie, że nie chcę tam wchodzić. Ja bym chciał zobaczyć, czy mogę sobie tutaj postawić znacznik. Jak w podstawowym The Forestie. To nie. Kominek, to nie, to nie. Sani nowe dodali. Wszystko nowe. Tyle tych nowych rzeczy, że ja nie wiem. To są pułapki, więc może tak będzie mogę? Mogę. Czy mam po prostu oznaczone te jaskinie? Mam oznaczone, dobra, to nieważne. Tutaj sobie zbiorę jeszcze ten i możemy iść dalej drogą. Mamy tu fajny stawik. Fajny stawik, a ja bym się rozejrzał najpierw. Zobaczył, czy czegoś fajnego znaleźć nie mogę. Nie można. Najlepiej znalazłbym takie miejsce, takie przyjazne miejsce, jakiś stawik czy coś, bo potem będzie można z tego czerpać wodę z garnka. I to by było najlepsze, co bym mógł zrobić. Aloes w ogóle. To jest fajne. A więc chciałbym tą grę przejść sam na trudnym. Gram na trudnym w ogóle, więc będzie trudniej. Bo The Foresta ogarniam, więc raczej to nie powinno mi sprawić aż takiego problemu w graniu. Jedyne co sprawiać problem może to, że gram bardzo agresywnie i za bardzo napuszuję, można powiedzieć, na tych kanibali. Tu jest w ogóle połączenie wszystkich rzek, więc mógłbym się udać, jak jest mały stawik, mógłbym się udać na tą niebieską kropkę, co jest na moim GPS-ie. To jest ciekawe, bo nie wiem, co to jest. Szopy dodali, więc myślę, że jednego sobie jak najszybciej ubiję, żeby mieć mięso trochę z niego i aby mieć jego głowę, co najważniejsze. Trofeum jest, wszystko jest, jagódki można zbierać teraz bez pojemniczków na jagody, jak było w The Forestie. <clears throat> Myślę, że pozbieram najpierw patyki, żeby mieć na zapas i liście, bo potem będę ich szukał wszędzie. Gdzie chcę iść? Do tej niebieskiej kropki. Co to ma być? Tu jest połączenie. Tutaj w dół rzeczki nie będziemy iść. I tam widzę jakiś pomarańczowy, ale do tego chyba nie będę szedł jeszcze. O, aloes kolejny. Super, przyda się.
To jest Melex. Dobra, Melexem można jeździć. Ale ja go sobie na razie zostawię. I tu jest jeszcze jaskinia, która nie jest oznaczona. A ja bym bardzo chciał oznaczyć ją. A to niebieski. Dobra, zostawię go, żeby wiedzieć, że tu jest jaskinia. Więc to w ogóle jest lepiej. Co ja bym chciał zrobić? Chciałbym na razie zobaczyć, gdzie ja jest. Jestem no tak na środku pierwszej części mapy. Dobra, tu jest taki wolny teren. Tam jest jaskinia, tam są dwie jaskinie. I tam jest fioletowy znacznik, który chyba, z czego pamiętam, ostatnio tam był jeden z naszej drużyny. Ale tutaj. Dobra, dotarłem przez przypadek do tego pomarańczowego znacznika. I tutaj widzę, że jest jakiś... Nie wiem, co tu ma być. Tu jest kolejna jaskinia, której nie będę wchodził. To jest za niebezpieczne, żeby wchodzić teraz w jaskinię. Ale co to jest? Aha, lokalizator GPS, dobra. A tutaj? People refuse to acknowledge what this place is, not even counting what my team has been finding on the other side of the island. Surveyors going missing or works tuning up dead. If he won't deal with the situation, I will. Czyli mieli problemy tutaj z tym i nie chciał się najwidoczniej sponsor tym załatwić. Dlatego wyginęli. Poginęli, wyginęli. Wszyscy poginęli. Pracownicy zaczęli znikać. Tak? Już nie pamiętam, co tam pisało. Dokładnie, szczerze. Ale to na razie jest fabuła. Fabuła, w którą na razie nie będę się dużo zagłębiał w tych pierwszych odcinkach. Ja bym chciał zobaczyć, co jest. Aha, tu jest znacznik. Myślę, że pójdziemy w tą stronę. Kolejne patyki. Nic fajnego. Ten Kelvin idzie? Idzie za mną. I tu jest mały stawik, z czego widzę na GPS-ie. Jak to wygląda? Shopy, pewnie chyba jest spawn. I mamy pierwszych... Co to jest?
Pierwszych turystów mamy, a bardziej... Aha, to jest po prostu plandeka, dobra. I co? I linka do Tyrolki. Pierwszych lokalnych mieszkańców widzę, że tutaj już mieliśmy. Jak to miejsce wygląda? Miejsce ma górkę. Kilka kamieni. Tutaj ma trochę nie dociągnić, ale na drodze jest. W ogóle gdzie jest najbliższy obóz, bo nie chciałbym się blisko niego osiedlać. Tutaj jest kolejne jeziorko. Ale tu już jest suchy teren i tam widzę... A, to są liście po prostu, okej. Nie, tutaj na suchy teren nie będziemy raczej wchodzić. Tam też są liście. To trochę wygląda z daleka, jakby to były mutanty. Ale na szczęście to nie są mutanty. No to jakoś wyższy, większy... Aha, bo to jest spływ do tego. Dobra, to ja myślę, że na razie przenocujemy albo będziemy coś tam robić wokół tego jeziora. Mam nadzieję, że mój... Co to było? Piniaty, okej. Myślałem, że jakiś za mną idzie tuż za mną, jeszcze wydaje dźwięki. A to co? A to wiewiórka sobie lata. Dobra. Więc <clears throat> to jeziorko, myślę, chyba jest zatruta. Każda woda jest chyba zatruta. Ale tutaj widzę, że dużo się ich spawnuje. Ja nie chciałbym się wdawać w walkę jak na razie, bo wiem, że zginę. Prędzej czy później. Oni będą chcieli do mnie podchodzić, będą mieli atakować, czy odejdą? To jest zastanawiające. Nie, oni chyba będą mnie tutaj ścigać. Dobra, oleję ich. Olejmy ich i idźmy dalej. Bo patrząc na to, że tu jest spawn.
Tylko nie widzę tutaj najbliższego jeziora nigdzie. Gdzie by można było się osiedlić. Dobra, więc idziemy dalej. To miejsce, jak tam jest spawn, to ja nie chcę być na tym spawnie. Nie wiem, jak to w ogóle działa, czy oni się spawnują tylko w wioskach, czy patrole się poza wioskami spawnują. Więc po prostu odpuszczę sobie to miejsce i będę szedł dalej, będziemy iść dalej. W poszukiwaniu innego miejsca, jak zostaliśmy wygonieni z tamtego, musimy oddać teren. Jeszcze, ale pewnie tam wrócę. A tutaj widzę jakiś glina, wykopaliska, czy co tam widzę? Fioletowy znacznik. Ścinka była. Po prawej mamy rzekę. Coś z tą rzeką mógłbym w przyszłości zrobić. Może będę miał zamysł, żeby zrobić taką tratwę. Tratwę pomiędzy nimi, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Więc kierujemy się do tego kolejnego fioletowego znacznika. Bardziej pierwszego, tylko kolejnego. Pierwszego fioletowego, następnego znacznika. No. I tutaj gościu zwisa? To jest ten gościu? Nie wiem. Może. Dam radę skoczyć? Nie, to nie The Forest. No tutaj już dam. Tak, tu myślę, że... Co to jest to czerwone? To są liście. To tak wygląda jak mutanty. To jest aż za bardzo. Bo tutaj będzie pewnie ten zwisający gościu. Ja go pamiętam. Tak, tu jest on. Dobra. I tu jest... To też są liście. Jest kilka batonów, jest jedzenie, jest lina. Jest lina. I tam jest obóz, czy co? Najprawdopodobniej to był obóz. Jest obóz, dobra. I tak, żeby nie stracić HP za dużo. Ja w ogóle mam tabletki, więc użyję tabletek. Tutaj to jest plecak, dobra. GPS, żarówka. Co można z żarówką zrobić? Nie można. Czyli tylko do konstrukcji będzie można to użyć. Patyk, mam głowę szopa. Ok, czyli nie za dużo jak na razie. Pójdziemy po ten lokalizator. Tekstury są popsute trochę? Nie. Tak, trochę tak. Ale to jest nieistotne. Ruszmy do tego znacznika. Lokalizatora. Gdzie on tu spadł? Tu jest.
Jeden z drużyn B. Co on tu ma? Latarkę. Latarkę. Fajnie. To się przyda w jaskiniach. Latarka jest bardzo OP. Przynajmniej w jaskiniach, bo tak to nie ma jej sensu używać. I to tyle z jego... Nie, tyle? Tyle z tego gościa. Dobra. Więc idziemy dalej. Tutaj jest, widzę... Tu jest spływ i tam widzę za tym spływem jeziorko jakieś. Więc myślę, że się udamy najpierw tutaj, zobaczymy i potem tam się udamy. Tylko nie pamiętam, w którą stronę już był obóz ten. Chyba w tamtą był obóz. Więc mam nadzieję, że się do niego nie zbliżę. Tu jest takie rozwidlenie. Będziemy iść tam. Tu jest obóz. Mógłbym zerknąć na chwilę. Nie, dobra. Dzień dobry. Ja tu tylko przechodzę. Ze mną nie musicie iść, nie musicie się ze mną policzać czy coś. Ja dam wam spokój, dam wam spokój. Na razie. Tylko na razie. Tutaj widzę 3 jeziora. 1, 2, 3. Widzę 2 meleksy. I tutaj już idziemy w górę. Okej. Przeszedłem taką drogę. Pół mapy przeszedłem. Gościu cardio robi na całe życie i tyle. Kelvin za mną to w ogóle jaka paka. Będzie nadpompowana. Będzie tyle biegania. Będziemy mogli tyle wybiegać. Myślę, że ten teren jest fajny. Jest dość płasko, to znaczy tak równo. Jest dużo drzew wokoło i jest, co najważniejsze, jeziorko. Cześć, szopie. Daj mi z ciebie mięso, bo będzie bardzo pożywne. Tu jest spawn shopów, to widzę. Myślę, że to będzie na razie miejsce, gdzie będziemy się budować. To jest idealne miejsce. Tam widzę w ogóle zwłoki jeszcze, więc tam podejdę. Ale na razie co ja bym chciał zrobić, to bym chciał obejść to i sobie postawić po tamtej stronie plandekę, żeby mieć już zapis gry i żeby mieć już gdzie spać. Więc bierzemy do ręki plandekę. Rozstawimy ją tu. Damy tu patyk.
I możemy zasejwować grę. Tak. Wypadałoby to trochę wyczyścić, by wypadało coś porządkowego zbudować. Ale to na razie myślę, że będzie nieistotne. Tylko wypadałoby troszeczkę tutaj wyczyścić teren. Teraz myślę, w ogóle Melex sobie tutaj podjadę. Podjadę tutaj Meleksem. Mieć go blisko. Aha, miałem tutaj jeszcze iść do zło, ale zapomniałem. Więc teraz podejdę sobie. Będzie lód, baterię i baton. Zawsze się przyda baton. Linka i baterie, więc baterie, no niech leżą tutaj. Może nie znikną. A tutaj kto to jest? To są jacyś z tą samą twarzą w ogóle. No nieważne. Więc weźmy sobie. Aha. Tutaj, dobra, za kierownicę wsiądziemy. Niech Kelvin wsiada. Wsiadł? Może nie wsiadł, ale ja sobie podjadę tutaj. Ale G, żeby wziąć, tak. A więc tak, to będzie nasze miejsce. Tu będziemy spędzać nasze kolejne odcinki. Tak, czekaj, co ty pokazujesz już, Kelvin? Są na drzewach. Aha, czyli oni po prostu za mną idą. Czy tam żadnego spawnu nie było? Dobra, mógłbym poświęcić. Tak, żeby trafić w tamto drzewo. Spadł, spadł. Dobra, niech ucieka, niech ucieka. Nie dogonię go na pewno. To jest pewne. A ja bym mógł najpierw sobie zbudować nie to. Tu jest magazyn, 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 magazyn. Jest suszarkę, więc wybuduję suszarkę. Gdzieś może tutaj. I sobie będę i wysuszę sobie tutaj mięso.
A więc tu będziemy się osiedlać i tu będziemy coś robić. W następnym odcinku będziemy coś próbowali wybudować, czymś pomyśleć. Ja już myślę, że mam mniej więcej zarys tego, co chcę zbudować. Ale to dopiero będzie w następnym odcinku. Ja takim w tym razie, w tym czasie, nie w tym razie, oj. Ktoś wrócił. Się rozprawimy, szybko rozprawimy z tym. Strzelam tu drugiego jeszcze. Trzeciego, serio? Ale się obsrałem trochę. Aż ciary mnie przeszły. Fajnie było zdobyć szybko pistolet jakiś. Ty mi Kelvina nie atakuj. Ku, ale ciary mi obsły. Dobra, jeden uciekł. Tutaj oddaj mi moją włócznię. Oddaj mi moją włócznię. No tak, odwrócił się i mi dał sierpowego pod brodę. Więc z tym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. A mamy najbliższą wioskę już rozrys. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.